Cześć, ja jestem Tomodeus
A ja Jasiu.
i witamy was jakby w kolejnym sezonie, tak mi się wydaje, naszego Let's Play Minecraft. Tak, tak długo nie było odcinka, ponieważ... E, ponieważ e, coś mi się stało z tym serwerem, z mapką, znowu miałem jakby musiałbym... O Jany, rany Janek, ale ty skaczesz. Czekaj, stój w miejscu, stój chwilę jeszcze w miejscu.
No a co? <laughs>
E, musiałem coś z mapką, e, no d-, musiałbym ją naprawiać jeszcze raz, a uznałem, że to nie, to wolimy, wolimy poczekać na jeden dwa i sobie w, w tej w dżungli się osiedlić. No i co? I się zespawnowałem, trn, dżungla. Także ja się ja myślę, że wyruszmy w dżunglę i znajdźmy sobie od razu jakieś miejsce fajne. Co?
Dobra.
O, kwiatków dużo. O kurde, wioska! Haha, tam.
Gdzie? Znaczy ja nie widzę i tak więc.
Ej, bo ja się mam mgłę. Gdzie ty jesteś w ogóle? A tu. No tam, tam. Ale dobra, to potem, Janek. Teraz nie, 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 czekaj.
Wow.
Z- nie wchodź tam. Chodź za mną, proszę, tylko. O fuck, są potworki włączone, także teraz ta inteligencja mnie przeraża. Jasiu, gdzie ty idziesz? Chodź za mną, proszę. Ach, kurde, Janek, masz jakieś lagi.
No.
Nawet widać u mnie. No chodź. Idziesz?
Idę.
Idziesz. Okej, to...
O, nowe roślinki są.
Nie, te krzaczki już były.
Ja nie widziałem nigdy.
Były, były. Janek, chodź zarżymy kilka krówek, tak żeby mieć jedzonko, bo ja już straciłem jedno, jedno mięsko całe.
Mięso!
A, gini krowo. I dzisiaj znajdziemy sobie jakieś miejsce takie tymczasowe na osiedlenie się. Chodź tu, nie uciekaj, tak zginiesz. Nom, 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 nom. Dobra, ale wiesz co, na razie tego nie jedzmy. I chodź, Janek, już idziemy jakby... Ale chodźmy razem, żeby, bo w dżungli się jest łatwo zgubić. No giń, krówsko. Dziękuję. No, nie uciekaj. Nie uciekaj, i tak cię złapię. I będziesz miała gorzej. No. Gdzie idziesz?
Wsadź jej rękę w dupę.
Matko. Jest. Ojej. O, dobra, nie umiałem zbierać przez chwilę. Dobra, Janek. Janek, trzymaj się mnie i idziemy.
O, pan Laguś przyszedł.
Okej, tu mam jakąś dziurę. I zaczyna się jungle. Jungle. In the jungle.
Jungle biome.
Tak, a teraz można się wspinać po tych ja, lianach, ale fajnie. Wow.
Fajnie, bo nie trzeba teraz drabinek robić.
No. Dobra, idziemy w głąb dżungli, tak żeby być tak, wiesz, tak w głąb dżungli.
Wystarczy puścić lianę.
Okej, chodź za mną. Może spotkamy jakiegoś ocelota, ale to i tak z nim nic nie zrobimy teraz. Trzeba mieć rybę. O, jest jajko.
O, jest kura.
Jajko lepsze. A, nie ma kury.
Kura lepsza.
Jajko. O, kura w liściach.
O kurde. O, pan Lak.
O, dwie kury w liściach. Kurde, są jeszcze bugi w tej, w tej.
Czekaj, szukam twojego niku. O, jesteś.
Ja jestem blisko ciebie gdzieś. Tu. No kurde, jakoś seryjnie. Ale wiesz, dlaczego mi się wydaje u mnie tak laguje? Bo się renderuje jeszcze świat.
Ale fajne jest to drzewno teraz, nie?
No. Chodź, Janek, idziemy dalej. W głąb dżungli. Mam nadzieję, że ona jest duża. Ale tam widzę, że jeszcze się renderuje. To chodź. Janek!
No nie wiem gdzie.
Czemu stoisz w miejscu? Dobra, no już mnie widzisz. Nie, nie widzisz mnie. Patrz, biję cię. Dobra, stoisz tu. Gdzie ty się patrzysz? No czekaj! Widzisz mnie teraz? Fuck, gdzieś jest zombie.
Nie.
No stoję przed twoją twarzą. O matko. Muszę wpieprzyć trochę miąs-, mię-, miąska.
O, widzę cię tam za drzewem.
Dobra, ty masz, wiesz co, cofki. Idź tu dalej w głąb jakby. I tutaj jest taki zbiornik z wodą. Wejdź do niego i przepłyń na drugą stronę. O, tu by było może fajnie.
Dobrze idę?
Tak, dobrze idziesz. Okej. A widzę, że w tej dżungli też są zwykłe drzewa. Ja myślałam, że będą tylko takie, wiesz, poziome, że tak powiem.
<laughs>
Co się śmiejesz? Uuu, widzę jakiegoś cave'a.
Bo drzewna nie są poziome.
No wiesz, te takie prążkowanie poziome. Stoisz w miejscu. Halo. Matko. Jasiek?
Co?
Żyjesz? O, dobra, dobra.
Yy, tak, żyję.
Wyjdź na brzeg. Jesteś na brzegu?
Oj, wypieprzyło mnie.
A, dobra, no to cięcie, jak się Jasiu ogarnie, to będziemy. No dobra, już jesteśmy. Jasiu, widzisz mnie? Co teraz robię?
Ta. Yy, skaczesz.
Tak, dobrze. Idziemy dalej.
To jest logiczne, bo zawsze się, jak się ktoś pyta, co robię w Minecrafcie, to jest zawsze skaczesz, więc...
Ha, ha, ha. Nie, bo ja, ja, ja czasem jeszcze kucam. Albo na zmianę. Ha. Gdzie ja jestem teraz, Jasiu?
No kur...
Yy, tu. O, teraz skoczyłeś.
Nie, bo jestem na...
I poszedłeś tam na drzewo.
Nie, ja już stoję na tym drzewnie.
No, czyli poszedłeś.
Drewnie. Drzewie. Fuck, nie umiem mówić po polsku. Szukamy jakiegoś dorodnego, dużego drzewa.
A!
Takiego, wiesz, żeby było zajebiste. Dobra. Wbijamy tutaj na górę, Janek. Nie wiem, czy mnie widzisz, nie wiem.
Nie widzę.
Fuck, cofkę miałem.
O, widzę twój nick daleko tak bardzo.
Tak, poczekajcie, cięcia. No dobra, już jesteśmy znowu. Okej, okej. Fuck. Trzeba się, Jasiu, dostać na górę. Dobra, dirt.
Ja jestem na górze. <laughs>
Gdzie? A na tym drzewnie, drzewie.
Na takim...
<laughs> Dobre. Ale nie, Janek, na tą górę, w sensie góra. Górzysta. O matko. Liście, liście, więcej liści.
O jeski.
U, Janek, wiesz co?
Nie każ mi się tam wspinać nawet.
Każę. Wiesz co? Znalazłem nasz, e, nasze miejsce do osiedlenia się. Jest ładne. U.
Mam Adama, mam Adama?
Co?
Mam admina?
E, tak, tak. Tak, Jasiu?
Dzieci, nigdy nie róbcie tego w domu.
<laughs> O matko, już wiem, co zrobisz. A, ta, ta, ta. I tu jest zajebisty widok. Także tu się osiedlamy. Jasiu, chodź. Aha, ty jesteś jeszcze nieobecny, tak? Tu...
Jestem obecny.
No dobra, ale w sensie, że w grze. Tutaj, Janek...
Ich bin.
O, nie mów po takiemu. Widzisz mnie? Podskakuję, macham ci.
Yy, tak, widzę, tam jesteś.
Tak, to tutaj budujemy taką ziemiankę. Yy, no, na pierwszą noc po prostu. Nie?
No, coś w stylu z pierwszego sezonu.
Tak. Yy, Janek, yy, zbieraj drewno. Yy, ale najlepiej zwykłe, nie? Żeby nie marnować jakby tego ładnego.
No co ja ci będę tutaj szukał?
No dobra, no to ścinaj po prostu drewno, byle by nie duże drzewa.
Ja wszystkie duże zetnę tutaj.
Janek! Stój! Kurde. Ty bijesz to takie ogromne. Będzie, będziesz to wszystko wycinał, czy wytniesz sam pień?
Sam pień.
Nie, Janek, proszę cię. Oddaj tu ten, ten i wytnij jakieś małe drzewa, no wiesz.
O kurde, już noc będzie.
Tak? Fuck, przez te cięcia. No zetnij, bo kurde, dobra, ja też zetnę.
Ale mam laga!
Kurde, czy mi się wydaje, czy jakoś drewno się dłużej bije? Chyba mi się wydaje. Dość długo nie grałem. W tydzień. Uuu, to jest za długo.
Hańba.
Dobra. O ile widzę, te takie prążkowane drzewa, te nowe dżunglowe, y, są wysokie. Tak, dobra. Dirt. O kurde, rzeczywiście. Fuck, Janek. Do ziemianki, do ziemianki. Mam dziewięć drewna, wystarczy. Do ziemianki! Ty się zgubiłeś, tak?
Nie, widzę cię.
Dobra, to wchodź szybko do ziemianki i musimy się zamurować, bo zombie rozwalają drzwi. I myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek, bo mija tak gdzieś dziesiąta minuta.
Wow.
No wchodź!
Klak.
Kurde, wchodź tu! Dziękuję ci bardzo, Janie. Tak, Jasiu, mm, zagroź drogę sadzonką.
Dobra.
Okej, dobra, takie okienko może być, chyba że szkielet przyjdzie. No a my tutaj się, myślę, pożegnamy już, nie?
No.
Aha, co ja robię? Tylko... Ej, czemu ty to rozwalasz?
Bo się na mnie pchasz ciągle.
Aha, że kopiesz w głąb, no dobra. Tutaj będzie workbench. Zrobimy, zrobię jeszcze po kilofie dla każdego.
Ja chcę siekierkę.
Na dobry początek. I... Masz kilof. Tak, no to kończymy.
Drewniany, yeah.
Tak. Także pamiętajcie, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Cześć!
Cześć.